I to jest takie, ale ja proszę, żeby coś było. I te zwroty z inwestycji właśnie, Marzena, się dzieją. Jak proszę, to dostaję. Prosić w życiu to jest ta umiejętność powiedzenia tego proszę.
Miejsce dla królowej.
Mhm.
Ciach. I słuchajcie, wiecie, przejęłam to. Jadę w centrum Warszawy i mówię, jadę Mercedesem Vito, wielkim, ogromnym busem i w ogóle, no to sobie myślę, dobra, miejsce dla królowej. Proszę.
Mhm.
Jest, ale naprawdę, słuchajcie, to działa, tylko jest jedna rzecz, trzeba w to wierzyć.
Mam taką tą łatwość normalności, siedzieć przed ludźmi i mówić im o tym moim doświadczeniu. Ja czasem dokładnie wiem, jakie energie fruwają w przestrzeni. Ta to musiała naprawdę w swoim życiu narobić, że była gwałcona przez 11 lat. Nie? I słyszę to, bo to ktoś na przykład se rzucił w eter, myślę sobie, Jezus Maria, no. No tak, no oczywiście. No i wtedy mam taki moment, że sobie myślę, Boże, mam komuś tłumaczyć, dlaczego i w ogóle myślę, a dobra, tu nie czuję, nie? To no dobra, to tam gdzieś jakby poleciało. Wiecie, to jest to, że wszystko, co w sobie macie, trzeba zobaczyć na zewnątrz, bo w sobie się nic nie zobaczy. Więc żeby Asia widziała, to musi mieć kogoś, kto przyjdzie i jej pokaże. Ale jak jest trudne odnieść to do siebie i w ogóle w którymś momencie to jest takie na zasadzie nie, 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 to mnie nie dotyczy, nie, ja to taka nie jestem. Jak boli, to się cofasz. Jak przestaje boleć, to znowu próbujesz. Ale umiejętność zrozumienia daje to, że się człowiek przestaje cofać i mówi, okej, ja tylko dowiem się dlaczego i to puszcza. I jak to puszcza, to wtedy jest lepiej. To wstępem tego wszystkiego, żebyście wiedziały, że ja zaliczyłam każdy jeden aspekt takiego zgórania po prostu w błocie. Naprawdę, ever, ever. Każdą jedną energię, którą wy macie w sobie, mam w sobie ja. Ja ją wiem, ja ją znam. Ja o niej wiem, ja z nią rezonuję, ja ją rozumiem. Czy byłam po tej samej stronie co wy, czy byłam po tej drugiej stronie, czyli to ja doświadczałam którąkolwiek z was.
Jak ja na dzisiaj wiem, że wszystko, co jest mi potrzebne, ja mam w sobie. Każdą jedną odpowiedź. Czego ludzie szukają?
Siebie.
Siebie. To jest niesprawiedliwość, którą odczuwasz w sobie. Tego, że nie ma kogoś, kto tobie podaje co? Właśnie tą pomocną dłoń i mówi: Asiu, jesteś ważna.
Okej.
Samo czytanie i zmiany w polu energetycznym dają zmianę w przestrzeni fizycznej mojej. I to jest tak, że my tutaj, to się nie zadziewa tak, że pstrykasz palcem i to jest, bo ta materia, nasz umysł wszystko ogranicza. To, że to się może zadziać. Kto wierzy w to, że ludzie wykonują operacje fantomowe? Naprawdę? Dora, ty w to wierzysz?
No popatrz.
No nie, no proszę cię. Proszę mi to wytłumaczyć. Jak to jest możliwe, że ktoś nie bierze skalpela, rozcina w ogóle i jakby coś na... Nie, no wytłumacz mi to, jak to jest. Każdy ma swoje, każdy z was ma swoje, nie wiem, obawy, tą niepewność, Jezu, to umysł, nie umysł. Ja tak nigdy nie miałam, więc ja nie mogę powiedzieć, że jestem w waszej grupie. Ja zawsze kwestionowałam siebie, bo mi moje otoczenie zewnętrzne, które miałam, mówiło: Dana, jesteś do dupy. Mój eksmałżonek mówił mi cały czas, jesteś beznadziejną matką. No to ja człowiekiem jestem po prostu do dupy. Teraz już nie, ale mówię wam jakby z czego ja wychodziłam. Ja rozumiem, co to znaczy mieć swój kod wryty tego, że jestem beznadziejna jako człowiek. Że jestem absolutnie niekobieca. Jeżeli masz wątpliwości, to jest taki przysłowiowy obraz, który wam pokażę, rozciętej rany i tego czegoś, co tam w tej ranie się zagnieżdża. Jeżeli nie rozwiejesz swoich wątpliwości, a powiesz a dobra, a dobra, a dobra, to jest jakby z tej rany nie wyjąć tego stanu zapalnego, tylko kłaść plaster, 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 plaster i plaster. Tam zawsze będzie po prostu gangrena. Nawet jak się na zewnątrz zagoi, to co? W środku coś jest. Więc dogłębne docieranie to jest wracanie i ta świadomość, kim jest ta Dora, skąd to jej płynie.
Dobra. Dzięki.
Dziękuję.
Czy to było proste, i czy weszłam w tą Akaszę? Amelia.
Czy weszłam w tą Akaszę i czy to było proste? Ja pierwsza rzecz, którą tu zrobiłam, to byłam szczęśliwa, że tu jestem, bo zobaczyłam, że przede mną to wszystko otwarte, a tam jest ta skała. Od tego zaczęłam.
No tak.
To mi dało straszną radość, co się u mnie rzadko zdarza.
Mhm.
A potem to już było tak coraz trudniej, tak ciężej, ale to nie znaczy, że było źle, no bo uświadamia mi to, że ja muszę pracować.
No właśnie.
Poza tym odpowiedzi były od wszystkich osób, to co ja się chciałam zapytać.
Tak.
No nie musiałam pytać, odpowiedzi same przychodziły.
No właśnie.
Nie zdążyłam zadać pytania, a już miałam odpowiedź. To bardzo mnie dziwi.
Pokazałaś nam, jak to robić naturalnie, lekko i tak normalnie po prostu, że każdy to potrafi. I fajnie właśnie, świetnie to nam pokazałaś. Sobie tu uświadomiłam jeszcze bardziej to właśnie to, że wszystkie odpowiedzi są w nas i wystarczy się tak łączyć. I to tak, i to jest takie właśnie lekkie, łatwe i przyjemne.
I przyjemne.
<laughs> Tak.
Zrobić sobie dobrze.
I wiele ludzi, którzy są świadomi, wszyscy zawsze mówią, to jest takie proste, to jest takie banalne, to po prostu, no to jest takie, znaczy nie to, że nic, ale to jest takie banalne, tak? I rzeczywiście to jest takie banalne, tylko ja potrzebowałam takiego kogoś, kto mi tak pchnie paluszkiem i wskaże, że tak, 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 to jest właśnie to i z tym się musisz zmierzać i na to musisz zwracać uwagę.
Ja jestem <laughs> zadowolona,
Widać.
bo jak szłam tutaj, to się bałam, miałam lęk, że mi się nie uda wejść. Bałam się, no ale ja ten lęk miałam, nie? Nie tylko w tym. No i się udało i bardzo się cieszę z tego powodu.
Wchodzę w Akaszę, bardzo fajnie wchodzę, bo ja lewituję normalnie, no. To mi się, jak jestem w Akaszy, to mi się ta grunt spod nóg tak się rozmywa i się robi przestrzeń. I ja wtedy wiem, że ja jestem w Akaszy.
Uwielbiam to. No i jak się tutaj nie zachwycić? No nie wiedziałam, że tak masz, ale kocham to, co mówisz.
Tak, dziękuję.
Kuźwa.
No, ja bardzo chciałam tu być. Nie wierzyłam, że mi się uda, ale weszłam. Dobrze się czuję. Dziękuję.